Siema, ja jestem Radojones i dzisiaj jest to odcinek z kolejnej gry samochodowej na Roblox. Tym razem jest to Drive World, gra, którą odkryłem i jest naprawdę bardzo fajną oraz przyjemną grą.
Który jest
Bardzo fajny system jazdy, bardzo fajnie się też zarabia pieniądze i o wiele lepiej niż w przypadku takiego Vehicle Legends.
bardzo.
Bardzo fajnie też wyglądają modele samochodów w tej grze. Gra też posiada całkiem dużą, otwartą mapę, na której pojawia się bardzo dużo wyścigów. A ja mam Hondę S2000 i to jest chyba podstawowy samochód, jeśli się nie mylę, bo może kiedyś grałem w tą grę. Zobaczmy sobie w ogóle sklep tych samochodów i zobaczmy sobie, no ten samochód kosztuje 27 tysięcy, więc zgaduję, że chyba grałem kiedyś w tą grę. Tak mi się przynajmniej wydaje, no bo ten samochód kosztuje 27 tysięcy, no więc no chyba powinienem w nią grać kiedyś. No dobrze, przejdźmy do samej w sobie gry. I naprawdę moim zdaniem mechanika jest bardzo fajna. Ta kamera, dziwna, taka specyficzna, ale bardzo fajna. Naprawdę fajna. Otóż tutaj rąk nie widać, jak się pierwszą osobę odpala, ale naprawdę te samochody też mają bardzo fajne modele. No fajne, dobra. Przejdźmy sobie, bo to jest chyba jakiś wyścig tutaj. Ojej, oj, Supra. Moja opinia na temat Supry jest niezbyt pozytywna. Nie lubię tego samochodu, nie wiem, co ludzie w nim takiego widzą. Ni to ładne, ni to jakieś mega mocno szybkie. No wiadomo, jak się tam stuningują, no to to jest mega szybkie. Dobra, jadę. Tutaj łatwy się wydaje ten wyścig, ale zobaczymy sobie jeszcze. No ta kamera jest bardzo specyficzna, ale chyba jest ona praktyczna. Tak mi się przynajmniej wydaje, nie jestem pewny. No tutaj bardzo szybko się nabijają te licznik. Jak robię ten, to widzę, że się nabija, więc dosyć krótki jest. Przyspieszyłem się. Wiadomo, że ja i tak przegram, bo to jest jakieś defaultowe auto, one jakąś super mają. Zając to, że ludzie bardzo lubią ten samochód, to pewnie mu dają statystyki, że on jedzie 500 na godzinę. Oj, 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 oj. Cóż, straciłem checkpoint. Ja jeszcze się uczę, moi drodzy, jeszcze nie posiadam najszybszego samochodu. Już mi się bardzo podoba Honda S2000, to jest naprawdę ładny samochód, bardzo lubię go. W Jailbreaku moim zdaniem to jest must have, żeby tutaj taką Suprę i właśnie też S2000 czy GTR-a. I to, że oni dalej tych samochodów nie dodali, to jest po prostu bardzo dziwne. Ale fajnie zakręty tu siadają. Naprawdę, musisz jakoś mocno hamować, żeby ten zakręt siadł. No tym razem muszę, ale naprawdę bardzo ciekawie się tutaj zakręca. Nie wiem, czego odmówię, może właśnie tej oto kamery, która jest naprawdę bardzo fajna, ale zaraz, moi drodzy, będzie koniec tego wyścigu. No i to jest oto właśnie ten koniec. No i czy coś w ogóle dostanę za to?
Dostanę 10 tysięcy. Okej. Bardzo fajnie, więc mam już 25 tysięcy. Czy w ogóle jakikolwiek ciekawy samochód mogę kupić? Raczej nie. O, zrobiłem w ogóle quest jakiegoś, że zagraj 10 minut. No to odbiorę sobie, więc dostałem już kaskę, więc bardzo fajnie. I z tego co widziałem w ogóle tam zagranie 30 minut jest Honda Civic. Bardzo fajnie. Dobra, jest jakaś Supra, jest chyba jakiś GTR-ek, Mercedes jakiś. No nie wygląda to ciekawie, bo ja już na początku tak naprawdę jestem wywalony. Ja oczywiście wiem, że te wyścigi będę wygrywać.
No nie.
Ja oczywiście wiem, że te wyścigi będę wygrywać. Ja oczywiście wiem, że te wyścigi będę wygrywać.
No po prostu, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
Ważne, żeby te wyścigi robić, bo zawsze te wyścigi opłaca się robić, nawet jak się ostatnie miejsca zajmuje. Z tego po prostu dużo pieniędzy zarabia. Takiego zwykłego jeżdżenia to widać. No nie największe są te pieniądze, co nie? Po kilkaset dolarów. Ale naprawdę bardzo duża już część wyścigu jest zrobiona, więc to naprawdę bardzo szybki wyścig, naprawdę, który jest bardzo prosty, bo... Ojeju. Jakiś speed trap. Nie wiem, o co z tym chodzi. No jadę prosto teraz. Bardzo łatwy wyścig. Naprawdę pod tym względem właśnie, że on jest taki prosty, że tutaj nie trzeba jakichś mega fajnych, mocnych takich zakrętów robić. W przeciwieństwie do poprzedniego, to naprawdę jest to bardzo fajne. Ale o co chodzi z tymi speed trapami? Mnie to dalej ciekawi, o co z tym chodzi. No jak widzicie, zarobiłem tylko 1770, to jest naprawdę bardzo mało, a z tego wyścigu 11 250. Wow! A to było o wiele ładniejsze. Także biorę. W ogóle można wybrać, to nie wiem, City Trail może zagłosuję. Tutaj też inni wybierają, to pewnie jest po prostu łatwiejsze. Tak mi się przynajmniej wydaje. No i lecimy oczywiście, pamiętajcie, że ostatnie miejsce zajmę, no cóż, chociaż z tym challengerem jak najbardziej jest to dosyć wyrównany. Okej. No łatwy się wydaje, jak na razie, chociaż patrzcie, o teraz taki mocniejszy zakręt, który dalej siada, widzicie? Ten challenger jest jak... No ale dobra, już i tak nie będzie porównywalny po tym oto wywaleniu się, które było bardzo słabe. No cóż, tak się z pierwszej osoby jedzie, bardzo niefajnie. W Jailbreaku fajnie się z tej pierwszej osoby jedzie. W Vehicle Legends źle. No i tutaj jeszcze gorzej, tak mi się wydaje. Jak tych rąk nie ma, to tak słabo to wygląda. Mało realistycznie. Dobra. Jeszcze tutaj. I tutaj zgaduję, że trzeba będzie się spowolnić. A jednak nie trzeba było. Myślałem, że gdzieś tutaj taki jakiś potężny zakręt będzie. Nie. Dobrze. Jeszcze się przyspieszę.
Proszę bardzo. Ajajaj. Widzicie ten zakręt? Naprawdę, ja nie musiałem hamować, żeby zakręt ponownie siadł. Naprawdę propsuję. Wow, jestem naprawdę pod wrażeniem, jak przyjemnie się jeździ tym samochodem. Fajnie, ta kamera też jest taka fajna. Wyróżnia się zdecydowanie. I no, fajnie się steruje tymi samochodami. Więc fajnie. No, czwarte miejsce zająłem, no niestety. I ile zarobię? 9000. Okej. No był to trudniejszy wyścig od poprzedniego, w którym zarobiłem 11 tysięcy. No ale tak niestety logika w tej oto grze działa. Więc mam już 61 tysięcy, co pozwala mi naprawdę zdobyć kilka już fajnych samochodów. Raczej zdobędę sobie lepsze samochody od Civica, więc nie ma co tak naprawdę. Kolejny wyścig i kolejny raz Supra i tym razem... <laughs> Ojeju! Fuj! BMW, ale te nowe. Oj, obrzydliwy samochód. Obrzydliwy samochód. Fajny Mustang, to jest jakieś Audi. O, bardzo fajne Audi. Nie wiem, dlaczego typ se w Suprze jedzie zamiast tym Audi. No chyba, że Supra ma lepsze statystyki. Może to jest jakaś właśnie zmodyfikowana, co ma 3000 koni. Mam nadzieję, że nie. Dobra, jadę. Jestem zdziwiony, że od razu nie zaczęli lepiej, ale i tak już będą mnie doganiać. Mustang jest chyba porównywalny z tą Hondą, co jest trochę dziwne. BMW, a to jest jakiś noob, pewnie na telefonie gra. Tak zgaduję. Bo tak jeździ. No w sumie kierowca BMW. Nie ma co się spodziewać po takim graczu. Widzicie on jak jedzie? On, no jak typowy kierowca BMW. No taki wieśniak po prostu, co nie? BMW to jest auto dla wieśniaków. Panowie, to potwierdza właśnie ten oto gracz. W ogóle ja mam trzecie miejsce na 5 miejsc, więc naprawdę jest dobrze. Są dwa gorsze samochody ode mnie aktualnie. Okej, tutaj. No szkoda, że ten zakręt tak słabo siadł. No ale jak będę tak dalej, tak dobrze jechał, no to kurde, zajmę trzecie miejsce, a nie piąte, które ja już zakładałem na początku. Zdziwiłem bardzo się, że... Bo to chyba Mustang i właśnie te BMW zostało, że one są gorsze od tej Hondy. Albo po prostu kierowcy są beznadziejni. No, zobaczymy. No i proszę bardzo. Wygrałem, jestem bardzo zdziwiony, iż Mustang oraz BMW są gorsze od Hondy S2000, albo po prostu kierowcy są do dupy. No cóż, no w sumie nic dziwnego. Kierowcy Mustanga, jak i kierowcy BMW nie prezentowali nigdy zbytnio wysokiego poziomu. Ale co to tak mi się wyświetla? Jak w starym Robloxie taka myszka. O co z tym chodzi? Tunel jakiś, bo to może będzie proste, głosuję. Jako że nie da się na to patrzeć, to zmieniłem w sumie język na angielski. To jest po prostu porażka. Będę jechać z jakimś challengerem, więc mam nadzieję, że będzie to dosyć wyrównany wyścig. W ogóle widzicie, jak moja postać jest strasznie rozłożona. Bardzo wygodnie jest. Jak na tym fotelu tak rozłożona. Bardzo wygodnie jej jest, wydaje mi się.
W takim niepozornym samochodzie. P1 jeszcze wleciała. Ojejku, ojejku. To nie będzie się prezentowało ciekawie. Tak ten Challenger będzie szybszy od tej Hondy. No nie prezentuje się to, moi drodzy, zbytnio ciekawie. Okej, bardzo prosty wyścig. Bardzo się cieszę z tego powodu, iż zagłosowałem na prosty wyścig. No jak widać w sumie, no P1 nas zgubiła, a Challenger w sumie też mnie zaraz zgubi. Ale no widzicie, no ten Challenger jest trochę porównywalny. To nie jest auto o 10 poziomów lepsze, tak? Przyspieszę się. No i będzie git. Gdzie jest checkpoint? Ja zgubiłem checkpoint chyba, wiecie co? Ojejku, zgubiłem bardzo mocno checkpoint. No to nie dogonię tego Challengera. Oj, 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 on nie jest w ogóle ze mną porównywalny. Ani trochę, jest lepszy o 10 poziomów. No cóż, dobra. Niech będzie. 300 km na godzinę tym jechałem, wow. Nie spodziewałem się, że to takie szybkie jest, tak szczerze mówiąc. Vehicle Legends Camaro jest wolniejszy od tego, więc ciekawe w sumie. Dobra, zaraz lecę, no szkoda, że tak źle pojechałem. Bym wykręcił lepszy czas. Oj, oj, oj. Typ o tyle lepszy czas ode mnie wykręcił, więc no. No źle zrobiłem, bardzo źle. W ogóle jakiegoś questa zrobiłem. Daily, zagraj 15 minut i 20 koła za to zgarniam. Mam już 100 tysięcy. No zobaczmy. Za 100 tysięcy przykładowo mogę kupić sobie Suprę, tego oto Challengera. Takie piękne Camaro, no i takie fajne Porsche. Dobra, ja kupuję Challengera, bo Challenger się wydaje naprawdę być bardzo szybkim samochodem. Jeszcze ogarnę sobie jakiś kolor. Dobra, i nie wiem w sumie, co jest lepsze, żółty czy pomarańczowy. Chyba pomarańczowy, tak trochę mniej się w oczy rzuca. No i czas na mój już drugi samochód w tej grze. I jest to taki oto Challenger. Zobaczmy sobie, jak on jedzie. Może na jakiejś prostszej drodze. Właśnie to być może. Zobaczmy sobie. No to jedzie 400 km na godzinę, co jest trochę dziwne, bo naprawdę, no, Challenger nie powinien chyba tyle jechać, co? Zdecydowanie nie. Jak tamte Camaro 300 coś jechało, no to trochę absurdalne. O, bardzo prosty teren. O, na tym się przyspieszę, mówiłem o prostym terenie, no tym razem nie jadę po zbytnio prostym terenie. Bardzo takim typowo offroadowym, ale nie, no to no wiadomo, że jest to lepsze od Hondy, wiadomo chyba. Ale naprawdę wydaje się być to bardzo fajny samochód, który też stylistyką bardzo mi się podoba. W ogóle wnętrze, no jest o ten poziom wyżej, więc jest naprawdę ok ten samochód, muszę przyznać. No i co? Czas zrobić, o, Będzie ciekawe. Tu będzie drag race. O, ktoś dołączył z samochodem tym samym co ja dosłownie. On ma nawet z tyłu też to. Jest ten sam samochód. To może on ma jakieś upgrade'y, bo ja żadnych nie mam. To pewnie i tak wygra. Zgaduję, że ma jakieś upgrade'y. No, pojawił się kolejny samochód. Oj, i kolejny. O, P1, no to na pewno zajmę pierwsze miejsce, moi drodzy, w tym drag race'ie. Na pewno pierwsze miejsce zajmę. Dobra, lecimy. Nitro. No i tak. No, bardzo mocno dogoniły nas te oto samochody, ale ja tak naprawdę jestem a, już nie jestem szybszy od tego Challengera. No nie wiem, czym jest to spowodowane, tak szczerze mówiąc. Dobrze, w jakim okresie czasu? Dosłownie tym samym, po jakieś milisekundy się różnimy. No i teraz trochę słabe, bo tak mało pieniędzy zarobiłem, a tak długo musiałem jednak czekać, co nie? Tutaj ten Challenger, który no wygrał milisekundami ze mną. Może dlatego, że obok się poruszyłem i mi spadł kilometry na godzinę o 2. Może dlatego, kto wie, kto wie. Ciekawe, bo nie widać w ogóle tamtego Challengera. Może wyszedł z gry, może lagi ma, może nie wiem co ma. No cóż, zobaczymy. Mam nadzieję, że nie wróci, bo chyba powinienem dostać większe pieniądze za to, że zajmę trzecie miejsce niż za czwarte. No taki oto wyścig, no... Ja zdecydowanie głosowałem na coś lepszego, ale to też złe nie jest, muszę przyznać. Oj, oj, oj. Taka oto rampa. Szkoda, że z taką małą prędkością jednak na tej rampie wskoczyłem, bo mogłem naprawdę fajnie tutaj zarobić sobie drive'em, gdzie no jednak dużo się akurat z ramp całkiem zarabia. No cóż, no szkoda. Ło! No i zakręt siadł. No i lecimy. No i będzie trochę kaski. Ile kaski za to zarobię? A, Challenger sobie po prostu wyszedł. Zarobię z tego 10 500. Jest naprawdę bardzo spoko. Jeśli spodobał Ci się ten film, to pamiętaj o tym, aby zostawić łapkę w górę pod tym filmem i zostaw suba z dzwoneczkiem na moim kanale, aby otrzymywać powiadomienia o nowych filmach, które pojawiają się codziennie. Możesz napisać w komentarzu, co mam zrobić w tej grze, albo pomysł na kolejną grę samochodową na Robloxie. Bo jeśli znajdę jakąś fajną propozycję, to nagram film z takiej oto gry. Miłego dnia lub nocy. Nara!